Lotnisko Legnica, pozdrawiamy. Antonio w obiektywie.
Jest Antek.
Właśnie, no czekaj, jeszcze ja powiem. Właśnie się przygotowujemy do startu. Rafi Legnicę odwiedził.
No.
Będzie podziwiał teraz posowieckie lotnisko i nasze piękne legnickie tereny.
Tereny.
Jest sto trzydzieści hektarów w ciszy i spokoju. Proszę bardzo, jeszcze termika działa, wiaterek taki jeden dwa meterki. Będzie latanko dzisiaj.
Nie no, super jest, super. No. Antek sobie lata, a ja wylądowałem znowu w zbożu. Nie wiem czemu. Czy se zgasiłem? Chyba nie, no jak? Coś się stało i zgasł silnik. Zaraz będziemy sprawdzać co. Coś się stało z silnikiem. Silnik stanął. Zablokowany. Nie mogę ruszyć w ogóle. Zablokowany totalnie wszystko. Wszystko rozpier... Nie wiem, nie, rusz, nie rzucę śmigłem. Nie ruszę śmigłem. Zgasł. Lądowałem awaryjnie.
Lotnisko Legnica, obręb Bartoszów. Jest tu jęczmień jary. Rafi wylądował po siedmiu minutach lotu.
<laughs> Awaryjnie znowu.
trzy minut, trzy, trzysta metrów stąd jest lotnisko.
Tam za torami.
Koniec. Nie obraca, zablokowany tłok.
Antek, jesteś świadkiem, co się stało, jest zablokowany tłok.
Dobrze, żeś kurde na drzewa nie wylądował, że tego.
No Antek, ja już jestem specjalistą <laughs> w lądowaniach. <laughs> I kolejna przebieżka na miejsce startu, na lotnisko, poprzez parów. Gdyby nie Antek, to bym się chyba tu skończył. No i sprawdzamy.
Świeca ma kolor grafitowy popielaty.
O Jezu, znowu zatarcie.
To nie jest, to nie jest to, co powinno być w spalaniu tutaj w mieszance.
No dlaczego? Ja pierdolę. Masakra.
Dziurę ma.
Ma dziurę?
To.
Dużą?
Jest osiemnasty.
Ile, ile leciałeś?
Godzina osiemnasta dwadzieścia jeden, zaraz wystartowałem po tobie. Ja leciałem dziewięć minut, czyli te dwie minuty do lotu.
To, to ja z siedem.
No, do lotu od ciebie tutaj do lotniska.
I zatarty.
Dwie minuty, czyli siedem, siedem minut lotu i dziura w tłoku.
I no i drodzy koledzy, powiedzcie mi, <laughs> jak, jak, powiedzcie, jak Rafi se ma zrobić nalot?
No, witamy. Polataliśmy, kurde, dzisiaj na lotnisku w Legnicy. Oj, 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 siedem minut. No, ja mam, ja mam na mosterku, ja mam na mosterku już sto siedemdziesiąt godzin w ciągu roku, bo równo rok minął tydzień temu, a ty masz co?
<laughs> Jak co siedem minut ma zatarcie. Tak. dwadzieścia w ciągu roku.
dwadzieścia. I trzy wymiany tłoka.
<laughs> Tak jest. Bajka. Podjąłem decyzję o sprzedaży sprzętu. Niestety silnik się zatarł, więc silnika nie sprzedam napędu, natomiast sprzedałem skrzydło Burana Antkowi. No i Antek teraz jest właścicielem mojego skrzydła. Ja już się żegnam z lataniem. Wystarczy mi po prostu. Jeszcze śmierć Grześka mnie tak dobiła, że mam dość. I, i Antek startuje. Buran Reflex dwa. Pięknie wszedł nad głowę. Chodzi, dobra. Dawaj, dociąg, niedociągnięty. No i Antek będzie jeszcze raz startował. Nie dociągnął skrzydła. No ale to trudno się dziwić. Pierwszy start na Buranie Reflex. Powiedziałem mu, żeby szarpnięcia i zobaczymy, jak mu pójdzie. O, właśnie, pięknie, dobra. I dalej. Dawaj, dawaj, dobra. Super.
No będę, będę. No dobra. Znaczy to tylko z odpalenia i ewentualnie pokażę, czy w razie jakby coś wystygiło albo wiesz, stój czy coś, nie? To coś. Ja się zaraz odpalę, dobrze,
A, a, proszę.
Czekaj, bo zapomniałem, jak ty masz na imię? A Łukasz idzie, będzie latał? Łukasz będzie latał.
Na nukleonie.
Na nukleoniku, tak? Aha. No to fajnie. O, a tu kolega wystartował też na Buranie. Reflex dwa. Widzę, że Antek ląduje na Buranie Reflex. Proszę, jak pięknie podchodzi, elegancko. Pięknie, elegancko podszedł. Proszę, jak ładnie. Zobacz, cały czas chce lecieć, zobacz. Cały czas chce lecieć. Dawaj dalej! Do góry! No proszę. Buranik zapierdziela. No jak tam, panie pilocie, wrażenia po locie?
Buran Reflex jest ciutkę szybszy od tamtego Burana.
Widziałem, widziałem.
Aczkolwiek ja nukleonem W R C też go szybko wyprzedzałem, może nawet szybciej.
Aha.
Także są porównywalne.
Chodzi ładnie. Wow. Ale dał radę. Chodzi, wchodzi, jeszcze ciąg, ciąg, ciąg. Dobra, dobra. Gaz, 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 gaz. Wyrówna? Nie wyrówna. Nie wchodzi. Krzysiu startuje. Wy, wychodzi mu, wychodzi mu. Bieg, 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 sobie robi bieg. Oj, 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 nie, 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 nie pójdzie. Kochani, dzisiaj jest osiemnastego czerwca. Podjąłem decyzję o rezygnacji z latania. Po siedmiu latach latania, kończę z lataniem. Śmierć Grzegorza mnie trochę też dobiła. Mam już trochę dość. Problemy z napędem też swoje tutaj miały wpływ na tą decyzję, także chciałem podziękować wszystkim, z którymi dałem było po prostu latać, spotkać was, było fajnie. Latajcie dalej, dbajcie o siebie, róbcie to bezpiecznie. Przede wszystkim, żeby wszystko było ok.